Dzień dobry, nazywam się Paweł Biliński, jestem crop managerem do spraw uprawy buraków cukrowych w firmie B A S F Polska. Znajdujemy się na plantacji buraków cukrowych w miejscowości Jelcz-Laskowice na Dolnym Śląsku. W dzisiejszym filmie zaprezentujemy krótko najistotniejsze elementy związane z ochroną fungicydową buraków cukrowych. Uprawa buraków cukrowych wymaga znaczących nakładów pracy, środków oraz wiedzy rolnika. Niemniej potrafi odwdzięczyć się naprawdę wysoką opłacalnością produkcji. W dzisiejszym odcinku skupimy się na chwościku buraka, chorobie uznawanej za najbardziej niebezpieczną dla buraków cukrowych. Jest ona powodowana przez grzyba Cercospora beticola, a jej rozwojowi sprzyjają wysokie temperatury oraz wilgotność powietrza. Porażenie przez chwościka buraka powoduje wydłużenie głowy korzeniowej, co utrudnia zbiór, ale przede wszystkim może powodować straty sięgające nawet pięćdziesiąt procent masy korzeni. Zwalczanie chwościka buraka na plantacjach buraków cukrowych jest w ostatnich latach coraz większym wyzwaniem dla rolników w Polsce w dobie wycofywania kolejnych substancji e, czynnych. Niemniej firma B A S F już od dwóch lat proponuje e, polskim rolnikom innowacyjne rozwiązanie do skutecznej walki z tym patogenem. Preparat Belanty®, bo to o nim mowa, jest najnowszym rozwiązaniem na polskim rynku do zwalczania nie tylko chwościka buraka, ale także rdzy buraka oraz brunatnej plamistości liści. Zawiera w swoim składzie najbardziej innowacyjną substancję czynną Revysol z grupy triazoli. Revysol potrafi nawet stukrotnie silniej wiązać się z cząsteczką patogena, dzięki czemu skuteczność swoją potwierdził nie tylko w wynikach badań i doświadczeń, ale również na dziesiątkach tysięcy hektarów waszych plantacji. To właśnie dzięki waszym głosom, rolników, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku preparat Belanty® został wybrany innowacyjnym produktem rolniczym. Zalecana dawka stosowania preparatu Belanty® to półtora litra na hektar z dodatkiem preparatów opartych o siarkę lub miedź. Po więcej ciekawych informacji zapraszam do śledzenia oraz subskrybowania naszego kanału na YouTube.